Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku, w którym zmieniłem się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Bez zbędnego zadłużania zapraszam was do odcinka. Pozbywamy się brawurki. Gościu odkupi ją od nas za dwadzieścia jeden tysięcy, więc dajemy mu tą ofertę i no to jest smutny moment. Brawurka, która poszła y, na tutaj bardzo ogólnie wielki projekt, no to została sprzedana. Jeśli mam liczyć, jeśli by ona była czysta, no to bym wyszedł na plus, ale wiadomo, była ona z licznikiem. Ale zobaczmy, widzowie, jak tutaj gościu nam ściunią odjeżdża. Wielki projekt na YouTubie. No był naprawdę wielkim projektem na YouTubie. No i co? Lecimy do dalszej części odcinka. Dobra widzowie, dogadałem się z Erifem, którego bardzo pozdrawiam tutaj na tym odcinku, bo jest moim widzem. Sprzedaję mu naszego admirala już teraz jego za czterdzieści sześć tysięcy, więc czterdzieści sześć tysięcy. Czekamy tutaj na Erifa, przekazujemy go admirala. E, no, zbliżamy się już coraz bardziej tutaj do Jestera. Muszę na nowo wybrać, widzowie, ofertę. Admiral cztery sześćset. E, I co? Admiral trafia w ręce Erifa. Niech mu służy. Dziękuję. E, mi, miłej gry. I co? Lecę wpłacić kasę i lecę dalej zarabiać na naszego Jestera. O! I, i dostaliśmy, widzowie, ten. Dziękuję. I dostaliśmy, widzowie, donate. E, pozdro. Dobra, widzowie, to lecimy dalej. Widzowie, ja sobie jadę zarabiać, a Erif wysyła już nam trzeciego donate'a, więc bardzo go pozdrawiamy. No i niech nasz admiral mu służy. Dobra, widzowie, jeśli widzieliście, e, co tutaj działo się w trakcie e, nagrywania tego odcinka, no to teraz y, biegnę, widzowie, na przebieralnię, bo muszę zmienić skina na zobaczcie jakiego, już za chwilę. Dobra widzowie, znajdujemy się już na przebieralni, więc bierzemy naszego C J i widzowie, zostałem C J-em, ale nie na długo, bo jadę teraz do e, sklepu z ubraniami C J. No tak naprawdę nie jadę, bo biegnę z buta, bo samochodu nie mam, ale zobaczymy się tam, widzowie, jak będę kupywał do, dla, dla naszego C J ciuchy. To będzie koszulka naszego C J. To będą, widzowie, spodnie dla naszego C J-a.
Kupiłem, widzowie, też naszej postaci tutaj taką czapeczkę i w sumie będzie się ona prezentować tak. Jeszcze jeśli miałbym P P, bo aktualnie nie ma, bo mam ich tylko pięć, e, to zakupiłbym dla niego buty, ale no niestety nie mam, więc e, zobaczymy. Albo widzowie sobie dokupię te tutaj e, P P, bo to jest niska sztuka. Albo widzowie e, zobaczymy się na, na tych nożyczkach, co są. Dokładnie widzowie, nie pamiętam gdzie, ale zobaczymy się tam, gdzie zmienia się ob, e, muskulaturę i masę ciała naszego C J'a. Dobra, widzowie, wybrałem właśnie takie buty. Są to siedemnastki do koszykówki. Ubie-, e, kupuję je szybko i muszę jeszcze ubrać i lecę na te nożyczki, które znajdują się dalej, nie wiem gdzie, bo dalej nie wiem, jak nazywa się to miasto. Dobra, widzowie, znajdujemy się już u naszego tutaj na <laughs> nożyczkach, jak ja to mówię. E, nie wiem dokładnie, czy tutaj zmienia się, tutaj się zmienia. I nie wiem dokładnie, ile mogę mać. E, otyłości mogę dać e, no, mało. Tak jak i... No, dużo tutaj nie zmienię, więc po prostu dam sobie leciutko w siłę i leciutko w masę, bo nasz C J nie był tutaj jakiś za, yy, nie był jakiś, widzowie, tutaj za gruby. Prezentuje się on w taki sposób. Mi się on mega podoba i będę teraz nim cały czas grał. Nie zamierzam zmienić tego skina. I co, widzowie? Lecimy do końca odcinka. No widzowie, jednak nie do końca odcinka, bo zapomniałem wam powiedzieć, że robię sobie brodę na mojej postaci. Wygląda ona właśnie w taki sposób. I teraz lecimy do końca odcinka. A widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, to możecie stawić suba, łapkę w górę, komentarz jakiś fajny, jak podoba wam się moja postać. I co? Do zobaczenia, cześć!